Seria Anatomiczne Macanki zawiera elementy nagości ukazywane wyłącznie w celach edukacyjnych. Treści dedykowane są uczniom i studentom kierunków medycznych. Wszystkie osoby przedstawione na nagraniach są pełnoletnie i wyraziły zgodę na publikację ich wizerunku. Dzień dobry. Pomimo chłodu za oknem dzisiaj chciałbym porozmawiać o koniczynkach, a konkretnie o strukturach kostnych, które leżą na koniczynce górnej i tej dolnej. Zapraszam na odcinek. Kiedy udało nam się znaleźć łopatkę i obojczyk, a właściwie okolice stawu barkowo-obojczykowego, łatwiej będzie nam znaleźć guzek większy i guzek mniejszy kości ramiennej. Nadal według mnie będą to dość trudne struktury do wypalpowania, ale może damy sobie radę. Zobaczcie, jak je znaleźć. Przy palpacji zwróćcie uwagę, aby kończyna górna była w pozycji anatomicznej. Zrotowanie jej do wewnątrz lub do zewnątrz może zaburzyć nam cały układ w stosunku do stawu barkowo-obojczykowego. Nie oznacza to, że w ogóle nie możemy rotować kończyny, bo ta rotacja może nam się później przydać w upewnieniu się, że jesteśmy we właściwym miejscu. Póki co niech nasza pacjentka przyjmie pozycję siedzącą z neutralnym ustawieniem dla ramienia. Punktem wyjścia do znalezienia guzka większego kości ramiennej będzie staw barkowo-obojczykowy. Guzka większego będziemy szukać poniżej i bocznie od tego stawu. Kiedy mamy wyznaczony już staw barkowo-obojczykowy, od razu możemy ustawić się poniżej jego. W tej okolicy będziemy szukać guzka mniejszego. Kiedy wstępnie go zlokalizujemy, możemy poprzez rotację upewnić się, że na pewno czujemy strukturę, która będzie nam się poruszać pod palcem. Pamiętaj, że jeśli nie jesteś pewien swojej palpacji, zawsze możesz użyć rotacji, tak jak na tym nagraniu. W tym przypadku, jeśli na przykład przez pomyłkę znalazłbyś się na wyrostku kruczym łopatki, on podczas rotacji nie będzie się przemieszczał, podczas gdy guzek większy i guzek mniejszy już tak. Koniec bliższy kości łokciowej zawsze przypominał mi widziany od boku otwieracz do butelek. Jego górna część, nazywana wyrostkiem łokciowym, będzie szczególnie łatwo wyczuwalna w zgięciu. Ustawienie kamer i światła wymuszają na nas bardziej wyprostne ustawienie, ale i w tym łatwo wyczujemy wyrostek łokciowy kości łokciowej. Główkę kości ramiennej będziemy wyczuwać w niewielkiej odległości od wyrostka łokciowego kości łokciowej, po grzbietowej stronie stawu łokciowego przy silnym zgięciu łokcia. Wyrostki rylcowate, po jednym na końcu dalszym kości promieniowej i łokciowej, będziemy szukać w okolicach nadgarstka. Najlepiej będzie oprzeć dłoń osoby badanej na stole. Bez problemu je wyczujesz. Kończyna górna za nami. Z jednej strony bardzo łatwa do palpacji, z drugiej strony mogąca przysporzyć trochę problemów. Ale nie załamuj się i cały czas ćwicz, bo przed nami w następnym odcinku kończyna dolna. Do zobaczenia.